Siema widzowie, w ogóle dzisiaj postanowiłem iść na rekrutację do ekipy T K i mam nadzieję, że się dostanę, więc dajcie suba i like i dzwona, a ja chyba zaraz będę pytany, więc życzcie mi powodzenia. Dzień dobry, ja przyszedłem na rekrutację do ekipy T K.
Dobrze, proszę nam powiedzieć, jak się pan nazywa i ile ma pan lat.
Nazywam się Brian i mam szesnaście lat.
Dobrze, że jesteś już po mutacji, ale powiedz nam, czy masz dobry komputer i czy FiveM ci dobrze chodzi.
No panie, nie można powiedzieć, że dobrze chodzi, bo one w chuj dobrze chodzi.
A zna pan podstawową wiedzę posługiwania się platformą FiveM?
Tak, ponieważ prowadzę swój serwer od dwóch dni.
A jest pan osobą kreatywną?
No panie, ja od kilku lat tylko na gamemodzie kreatywnym w Minecraft gram, bo na survivalu to cały czas ginę.
A umiesz pan improwizować?
A co ja teraz kurwa robię iks de?
Dobra, musimy się naradzić. To co, dziku, bierzemy go, no a jak bierzemy, bierzemy. Dobra, to raczej pana bierzemy.
Okej. A zapomniałem jeszcze dodać, że mam kanał na YouTube Awro i tam parodiuję wasze filmy.
Aha, no to pan nie zdał, za słabe mikro ma pan czy coś, to do widzenia.
Ale jak to wytyfy?
Prosimy wypierdalać.
Kurwa nie strzelać, do widzenia.